Dzień dobry. Witamy Państwa w pigułce wiedzy numer 3 z tematu płaskie układy prętowe. W pigułce tej przedstawimy Państwu podstawowe informacje na temat podpory przegubowo-nieprzesuwnej. Ta podpora odpowiada dwóm prętom podporowym, stanowi więc przegub fikcyjny. Podpora ta odbiera prętowi 2 stopnie swobody. Czyli mamy takie oznaczenie podpory przegubowo-nieprzesuwnej. Jeżeli pręt traktujemy jako wydłużoną tarczę sztywną, to jest on połączony z tarczą podporową za pomocą takich dwóch prętów, które przecinają się w jednym punkcie, czyli stanowią przegub fikcyjny. I pręt ma tylko możliwość obrotu wokół wierzchołka trójkąta. Na podporze tej działają dwie składowe reakcje: pozioma reakcja H oraz pionowa reakcja V. Czyli mamy podporę przegubowo nieprzesuwną, reakcję poziomą i reakcję pionową. Zobaczmy, jak wygląda rzeczywista podpora przegubowo nieprzesuwna. Mamy ją tutaj z lewej strony. Jej schemat statyczny jest tutaj narysowany na czerwono. Zobaczmy, jak ona jest zbudowana. Dolna część tej podpory jest w formie takiej piramidki. Na tej piramidce, na wierzchołku tej piramidki jest oparty pręt za pomocą takiej małej blachy, do której przyspawane są ograniczniki, które ograniczają przesuw poziomy na tej podporze, natomiast pozwalają na obrót wokół tej podpory. Teraz widzimy drugi przykład podpory przegubowo nieprzesuwnej na moście Królowej Jadwigi w Poznaniu. Jak widać, ta podpora składa się z dwóch głowic żeliwnych, pomiędzy którymi znajduje się elastomer. I elastomer pozwala górnej głowicy żeliwnej na obrót względem dolnej głowicy żeliwnej. Dziękujemy za uwagę.